Kiedyś pamiętam, jak Jan Paweł II, jak się zawalił komunizm, zawalił się mur berliński, przeżyliśmy Solidarność. Kiedy wróciła do ojczyzny swoboda polityczna, demokracja i tak dalej, to w pewnym momencie powiedział do Polaków, mówi, myśmy jesteśmy świadkami tego, co to znaczy odzyskać wolność. Ale nie wystarczy odzyskać wolności zewnętrznej. Tej wolności, że można sobie wybrać pracę, jaką chcesz, możesz pojechać, gdzie masz pragnienie, możesz pracować, urzeczywistnić swój talent, który masz. Możesz przynależeć do takiego środowiska społeczeństwa, które ci odpowiada. Możesz powiedzieć, możesz czytać, możesz słuchać tego, co chcesz. Nikt ci z tego powodu nie będzie groził, nie będzie ci robił krzywdy. Ale mówi, przed wami jest jeszcze większe wyzwanie. Bo wolność od rzeczy, które nam zagrażają z zewnątrz, jest cenna. Ale jeszcze cenniejsza jest ta wolność, której człowiek potrzebuje, żeby uwolnił się od siebie samego, od swojego przerośniętego ja, od swojej nerwicy lękowej, od swojej nieustannej skłonności do zapadania w pesymizm, w złe myśli, od swojego cholerycznego, piekielnego charakteru. To jest wolność prawdziwa.